Vlogmas dzień szósty! Witajcie, moi drodzy, w szóstym dniu Vlogmasu. Jestem w szoku, że udało mi się przez sześć dni codziennie nagrywać dla Was filmy, także um, um, możecie mi pogratulować. Słuchajcie, mam już ze sobą kawkę. Um, dzisiaj miałam jechać do biura, natomiast powiem Wam, że totalnie nie byłam w stanie się rano <laughs> wybudzić. Naprawdę, jak w jakiejś śpiączce. Więc chyba zwlekłam się z łóżka dopiero o ósmej rano, więc już trochę nie było sensu jechać do biura. E, więc popracuję sobie dzisiaj z domu. E, mego męża już nie ma, więc jestem sama z kotkami. E, I co? Zaczniemy sobie ten dzień, słuchajcie, od śniadania, ale zanim zaczniemy sobie od śniadania, e, słuchajcie, dzisiaj są Mikołajki. E, I do nas Mikołaj, słuchajcie, przedwczoraj wieczorem, czyli chwilkę po północy. E, także byliśmy chyba bardzo grzeczni w tym roku, bo przyniósł nam naprawdę, naprawdę bardzo e, fajne prezenty. Także teraz Was przeniosę do wczorajszego wieczoru. Moi drodzy, ja właśnie wróciłam do domu. Słuchajcie, wchodzę do sypialni, bo już się zbieram do spania i zobaczcie, co na mnie czeka. Kurczę, chyba byłam grzeczna w tym roku, bo Mikołaj przyniósł mi prezent. Także rozpakowujemy. O! Dostałam słuchawki! Ojejku, dziękuję! Gdzie jest mój Mikołaj? O ja, ale super! O ja! Kurczę, ale super. Ale się cieszę. Idę znaleźć, słuchajcie, swojego Mikołaja. Podziękować mu. Już włożony. Mikołaju, gdzie jesteś? Dobra, mąż jest w łazience, szykuje się do spania, więc zaskoczę go, słuchajcie. I skoro ja dostałam prezent troszkę wcześniej, w ogóle to już jest północ, więc jakby już jest szóstego grudnia, to postawiłam mu, zobaczcie, przy łóżku. Także zobaczymy, jaka będzie jego reakcja.
What did you buy?
To nie ja, to Santa!
Oh my god.
To nie ja!
You are unstoppable. Santa brought this?
Tak. Byłeś chyba grzeczny w tym roku.
With what? With Coca-Cola can?
Tak. I z reniferami też jechał.
Wow.
Wiesz co to?
Cool one.
No, wreszcie nie będziesz chodził nago po mieszkaniu. Tylko w szlafroczku.
Mm. Jeszcze. Oh. Nice.
No.
Nie?
Fiu, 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 nieźle.
What about this?
No nie wiem, co to jest.
How many? What? <laughs> Wow. Wow.
Dobry rozmiar?
Bardzo dobre.
Tak? Na pewno?
Tak. And super comfortable.
No dobrze, takie miały być wygodne.
Wow.
Wow.
Jeszcze?
Jeszcze?
Come on, I was not that good. Oho.
Ho, ho, ho. Chyba byłeś dobry w tym roku, co? Grzeczny. Ryjek nic nie dostał. Rio? Nic nie dostałeś dzisiaj. Ojoj, nie przyszedł do ciebie Mikołaj?
O, jaki box. Tak.
Pokaż. Uuu, welurkowy, nieźle.
No. O.
No pudełko raczej nie pachnie. Zobacz, co ten kot robi.
Pachnie.
Chcesz właź do środka sobie, właź.
Naprawdę pachnie.
Tak? Pokaż. No.
Uuu.
Pokaż, pokaż butelkę. Nice. No ładne, ładne.
A.
O, come on. Bardzo ładne, co? Do kolekcji będziesz miał. Już jesteś, masz cały outfit.
Tutaj.
<laughs>
Ale coś jeszcze coś.
No, jeszcze coś jest.
Paragon.
Tak.
<laughs> Body World.
No.
Dwa bilety.
Mhm. Możesz zabrać kogo chcesz.
Wow.
W sobotę. Masz plany na sobotę? To już masz.
Dziękuję.
Miałeś plany na sobotę? Zepsułam ci je?
Nie.
Nie?
To jest popołudnie, nie?
Tak, o piętnastej.
Popołudnie.
Okej?
No to super.
Tak? Cieszysz się?
Dziękuję.
<laughs> No.
Dzięki, Santa. I don't know where are you.
Święty Mikołaj!
I don't know where are you, but dzięki. I really need it. You made me happy.
Tak?
No.
No to dobrze.
Dziękuję.
Proszę. No dobrze, słuchajcie, byliśmy grzeczni, Mikołaj do nas przyszedł, także e, Mikołajki chyba udane. Chyba poza naszym kotem tylko, chociaż widzę, że on jest przeszczęśliwy z tym e, kartonem. Tak? Będziesz się bawił kartonem? O właśnie. No, czyli kotki, kotek też dostał prezent. Brawo. No, także mój Mikołaj, słuchajcie, trafił w dziesiątkę. E, bardzo się cieszę z mojego prezentu. Z tego co wiem, mąż również zadowolony, także słuchajcie, misja się udała. Dobra, słuchajcie, ja zabieram się za śniadanie. Um, nie mamy za dużo rzeczy, powiem Wam szczerze, bo tak jak Wam chyba mówiłam, na tych zakupach w końcu nie byliśmy. Już Wam pokażę moją lodówkę. Nie wiem, czy Was w ogóle interesuje moja lodówka, ale tu mamy tą moją zupę ogórkową, tu mamy jakiś tam obiad wczoraj, którego mąż nie dał. O! Mamy awokado, ja sobie właśnie dzisiaj skonsumuję awokado. I, i, i może zjem sobie jajko. Tak, usmażę sobie jajko, awokado i będą do tego pomidorki. I to będzie moje śniadanie.
Słuchajcie, ja jestem z tych osób, która po prostu nienawidzi, jak to żółtko się rozpływa. Naprawdę bardzo mnie to obrzydza. E, dlatego czekam, aż mi się wszystko mocno zetnie. Także jeszcze tu potrząsam, już jest chyba prawie gotowe. Słuchajcie, śniadanko gotowe, brakuje tylko jednej przyprawy, mój ukochany sumak. Powiem Wam, że zawsze jak robię sobie em, jajka, to obowiązkowym składnikiem jest właśnie sumak. On też pasuje do awokado, więc naprawdę Wam polecam, jak uda Wam się gdzieś go dorwać, to naprawdę, naprawdę warto kupić. Nawet wiecie co, na spróbowanie, to nie jest droga przyprawa, a naprawdę zmienia bardzo dużo. Witajcie, słuchajcie, jest już dużo później, e, tak naprawdę jest która? dziewiętnasta, dziewiętnasta piętnaście, czyli właściwie cały dzień już minął. Powiem Wam, że miałam dzisiaj naprawdę szalony dzień w pracy. Em, też byłam przed chwilą pod prysznicem, nie wiem, czy widzicie, mam jeszcze mokre włosy. Powiem Wam, że to jest jeden z wielkich plusów pracy z domu, że prysznic można brać po pracy, a niekoniecznie przed pracą. Także naprawdę polecam, jeżeli ktoś z Was pracuje z domu. E, mi jakoś tak jest częściej i wygodniej, niestety. Słuchajcie, chcieliśmy z mężem jechać na kolację. Jest taka bardzo fajna turecka knajpka w centrum Warszawy i właśnie tam celowaliśmy, żeby pojechać. Ale mój mąż wrócił przed chwilą z pracy do domu i wracał do domu półtorej godziny z centrum, tutaj do nas na Mokotów. Ta trasa zajmuje około czterdzieści minut zazwyczaj. Powiedział, że są po prostu straszne, straszne korki i tak się zastanawiam, czy są korki z uwagi na to, że są, wiecie, Mikołajki, ludzie się rzucili mm, na podróżowanie po mieście, czy są korki, bo pada deszcz, bo to też jest jakby duży faktor, kiedy ludzie się przerzucają po prostu na samochody. Um, a chcieliśmy iść na kolację nie ze względu na to, że są Mikołajki, tylko ze względu na to, że po prostu mamy dalej pustą lodówkę. I tak się właśnie zastanawiam, czy powinniśmy jechać, ryzykować do tej knajpki teraz, czy na przykład zrobić sobie te, wiecie, gotowe gnocchi, które kupiłam nam w Lidlu ostatnio. Właśnie nie wiem, co jest lepsze, a po prostu do tej tureckiej knajpeczki pojechać tylko na deser. Józia, jak myślisz? Powinniśmy pojechać e, teraz do restauracji e, i mieć nadzieję, że już nie ma korka i tam zjeść wszystko, czy zjeść gotowe gnocchi z Lidla i pojechać na ciastko?
Mm. Dlaczego? Ale co to za gnocchi bez nic?
No nie mamy nic na sos, no ale one mają w środku...
Nic.
Czekajcie. Mają pieczarki. Mają pieczarki. Kurczę, marzyła mi się pida ze szpinakiem, <laughs> powiem. Pide ze szpinakiem tam jest takie pyszne, więc nie wiem, czy moje gnocchi mnie zadowolą. No ale jak będziemy jechali godzinę, to ja przecież z głodu umrę.
To pokażę dwadzieścia minut.
Pokaż.
A ile ci pokazywało, jak wracałeś?
pięćdziesiąt.
Mhm. A wracałeś półtorej. Hmm. No dobra, no to może się po prostu zbierajmy, co?
No chyba teraz lepiej.
Poza tym chyba już nikt nie jedzie do centrum, tylko z centrum, co? Taką mam nadzieję, no bo wracają z pracy.
Tak.
Dobra, posta- postanowiliśmy, <laughs> że jedziemy do knajpki, tak? W ogóle musimy zrobić zakupy, Józefek, bo nie mamy nic do jedzenia w lodówce.
Tak.
Tak nie możemy żyć, wiesz, bez jedzenia.
Mamy coś od kotki.
Kot, chcesz kocie jedzenie jeść?
They have everything.
Nawet mięso mają, a ty nie masz mięsa.
No.
<laughs> Dobra, słuchajcie, zbieramy się i zabieramy was z nami. W ogóle naprawdę to jest bardzo fajna turecka restauracja, zresztą zaraz zobaczycie, także e, mam nadzieję, że jak ktoś jest z Warszawy albo będziecie w Warszawie, to na pewno wam ją polecimy. Znaczy mam nadzieję, że tam się nic nie zmieniło, bo byliśmy tam ostatnio.
To nie jest restauracja, to jest kawiarnia.
To jest kawiarnia?
Tak, jeszcze shisha, wszystko jest. Alkohol.
No ale my tam byliśmy kiedyś na śniadaniu.
Tak, to jest rano, ale teraz on ma shisha, alkohol, taki cake.
Mhm. Ale ja nie chcę. Zobaczcie, jeszcze mam na sobie ten sweterek z Laurelli. Myślę, że wygląda bardzo fajnie. Podoba się mężowi mój sweterek?
Tak.
O, mąż zadowolony to najważniejsze.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Słuchajcie, dojechaliśmy, nie, nie było tragedii, chyba piętnaście minut tam to zajęło. Natomiast pada deszcz, więc się chowamy pod... Ja przynajmniej mam kaptur. I w ogóle powiem wam, że ostatnio e, widziałam takiego TikToka, e, posłuchaj mężu, bo to śmieszne, że e, jakiś chłopak z Japonii mieszkał w Polsce i się zapytał, dlaczego ludzie w Polsce nie używają parasolek. Że jak pada deszcz, to nikt nie ma parasola, tylko wszyscy noszą kaptur. I to jest prawda, słuchajcie, ja nigdy nie noszę parasolki.
No.
A jak jest w Turcji? Masz parasolkę czy kaptur?
No więc kaptur też, bo, bo Stambuł nie pada tak dużo, tak?
A, no właśnie. No a w zimie też nie? Na jesień? Jak...
Nie też, ale no nie pamiętam.
Okej. No właśnie, także nie pamiętam już, za długo mieszkam w Polsce. No, także...
No patrz, te, ja też nie mam parasol, no to znaczy to jestem już Polakiem.
No właśnie, on też... Już się, już się zrobiłeś Polakiem, tak? <laughs>
And almost instantaneously.
Wiecie co? Chyba zaszaleję, mąż dzisiaj prowadzi, więc ja się chyba skuszę na lampeczkę Primitivo. To jest mój ulubiony typ wina. Co masz na to, że będę pić wino?
Nie, you're driving.
No ale ja mogę, tak?
No, oczywiście.
<laughs> No, świetnie. Już wybrałeś coś?
Jeszcze nie wiem. Chyba pide nawet.
Zobaczcie, jest tu bardzo ładnie. I w ogóle panie kelnerki mówią po turecku, także mąż może się popisać, jak dobrze zna turecki. To jak weźmiesz pide, to ja wezmę lahmacun.
Czemu? You want to share?
To mamy dwie różne rzeczy, tak? No ja lubię się dzielić, znaczy może nie tyle dzielić, co lubię jeść jedzenie mojego męża.
Herbata, wino i simit.
Mm.
Pyszne?
Tęskniłam za tym smakiem. Mm. A jest mięciutki, spróbuj.
Będę.
Mniam. Czekaj. Jak już widać, pochłonęliśmy mm, simita prawie całego z oliwkami, naprawdę przepyszne. A teraz przyszła do nas aczma. Z czym jest? Też z oliwkami.
Też oliwkami.
Pokażę wam, jak to wygląda. To jest takie ciasto, o, cieplutka, ciasto drożdżowe, w środku ma oliwki, naprawdę pycha. I oczywiście herbatka. Ja zdradzam trochę Turcję z włoskim winem, no ale chyba mi wybaczą, skoro poślubiłam Turka. <laughs> Słuchajcie, tak wygląda mój lahmacun. Jest rzeczywiście mm, bardzo, e, bardzo oryginalnie podany. Herbatkę już prawie skończyliśmy i to jest pide mojego męża. Smacznego!
To jest porcja dla męża, ale to jest porcja dla mnie. Zaszaleliśmy, jeszcze mamy po ym, ciastku. Nie wiedziałam, że dostanę pół tortu. Myślałam, że dostanę, słuchajcie, kawałek, więc... Y...
Widzisz? To jest dla mnie, a to jest dla ciebie.
Ale bardzo... O, zobacz, jakie pyszne. Jest naprawdę pół tortu, ale bardzo się cieszę.
No. To jest turecka porcja, to, to jest francuska porcja.
Pra... <laughs> Prawdziwe Mikołajki.
Co robisz?
Przyklejam dywan.
Czemu?
Słuchajcie, wpadł taki genialny pomysł, bo teraz wróciliśmy już z, z tej restauracji i przynieśliśmy mnóstwo błota do mieszkania, znaczy bo padało. No i wysprzątałam to i później sobie przypomniałam, że my mamy, to jest dywan, który przywieźliśmy z Turcji i przez chwilę używaliśmy go w kuchni, ale nam się tam nie sprawdziło i teraz wpadłam na genialny pomysł, że przykleję go tutaj w przedpokoju, bo niestety nasze koty go bardzo ruszają. I teraz dajcie mi sekundkę, pokażę Wam efekt końcowy, bo to jest genialny pomysł! Dlaczego ja na to wcześniej nie wpadłam, to nie wiem. W ogóle polecam Wam też taśmę dwustronną do dywanów. To jest jedyna rzecz, która trzyma dywan w swoim miejscu. Jezus, ja jestem taka genialna, naprawdę. Jestem bardzo z siebie dumna teraz.
Genius jesteś.
No, geniusz masz żonę. No i zobacz! No i zobacz, jak jest pięknie!
No, super.
Genialna jestem, no! I nawet tak, kotki, zapasowe łóżko kotków tutaj się zmieści. Wiesz, że one tu nie śpią na tym łóżku w ogóle. Słuchajcie, przenieśliśmy to łóżko z... To jest ich kocyk, na którym spały w sypialni. Przyniosłam tutaj, bo kupiliśmy nowy kocyk do sypialni i teraz żaden z nich na tym nie chce spać, więc... No super to wygląda.
No, bardzo super.
No, świetna jestem żona.
Smart.
Uff, aż się zgrzałam. Dobrze, słuchajcie. Robota złotej rączki wykonana. Um, jesteśmy już po kolacji, tak jak mówiłam, było wybornie, super było pide, co?
Bardzo.
Tak, było bardzo pyszne. To lahmacun był taki dziwnie podany, ale też był bardzo smaczny. Jeszcze zjedliśmy ciasta. Nagrywaliśmy ciasta, chyba nagrywaliśmy, też były pyszne. Także pada, pa, jesteśmy po prostu bardzo pełni. E, I co? I będziemy się już z Wami żegnać, jest już dwudziesta trzecia. Także powoli zbieramy się do spania, także dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, za spędzenie tych Mikołajek z nami i do zobaczenia już jutro. Pa!
Pa, pa.
Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la.